Willkommen zur Folge vierzehn des Odgłosy Sztuki Podcasts, auf Deutsch Klänge der Kunst.
Witam Was serdecznie w czternastym odcinku podcastu Odgłosy sztuki.
Das heutige Thema ist das neue Gebäude auf dem Gelände der Internationalen Jugendbegegnungsstätte in Oświęcim, Auschwitz.
Jego tematem będzie nowy pawilon znajdujący się na terenie Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu, w którym mieści się duża instalacja Birkenau Gerharda Richtera.
Ein Raum für ein großes Kunstwerk namens Birkenau von Gerhard Richter. Für die Gestaltung des Gebäudes ist der Künstler selbst verantwortlich.
Artysta jest także autorem projektu samego budynku. Z tej okazji chciałabym porozmawiać o tym, w jaki sposób sztuka może przekazywać doświadczenie zagłady.
Aus diesem Anlass möchte ich darüber sprechen, wie das Menschheitsverbrechen des Holocaust durch Kunst vermittelt werden kann. Mein Gast ist Sabine Moritz-Richter, eine deutsche Malerin, Grafikerin und Ehefrau von Gerhard Richter.
Moją gościnią jest Sabine Moritz-Richter, niemiecka malarka, graficzka, żona Gerharda Richtera.
Frau Moritz-Richter lebt und arbeitet in Köln.
Pani Moritz-Richter mieszka i pracuje w Kolonii.
Seit fast dreißig Jahren begleitet sie neben ihrer Tätigkeit als Künstlerin Gerhard Richter und beobachtet seinen Schaffensprozess.
Od niemal trzydziestu lat, oprócz własnej działalności artystycznej, towarzyszy mężowi, przyglądając się jego procesowi twórczemu.
Ich vermute, man kann also sagen, dass sie sein Werk mit am besten kennt.
Można więc powiedzieć, że jest jedną z osób, która jego pracę zna najlepiej.
Frau Moritz-Richter, es ist mir eine Ehre, dass Sie heute mit mir über den Birkenau-Zyklus sprechen werden.
Pani Moritz-Richter, to dla mnie zaszczyt, że zgodziła się Pani porozmawiać ze mną dzisiaj o cyklu zatytułowanym Birkenau.
Der Bau im Oświęcim besteht nicht nur aus den Faksimilen der Werke auf Metallplatten, sondern ist eine Installation, ein Gesamtkunstwerk.
Pawilon Birkenau składa się nie tylko z kopii obrazów wydrukowanych na metalowych płytach. Jest to instalacja, Gesamtkunstwerk.
Können Sie bitte alle weiteren Elemente beschreiben?
Czy mogłaby Pani opisać jej pozostałe elementy?
Also zu denen, die Sie bereits erwähnt haben, kommen vier graue Spiegel, die äh, in den Maßen, also die sind vier quadratische Spiegel, die eine lange Front ergeben, ähm, in denen man sich ja immer quasi sehen kann.
Do tego, o czym pani już wspomniała, dochodzą jeszcze cztery szare kwadratowe lustra, tworzące długi panel, w których możemy się zobaczyć. Na ścianie wiszą cztery czarno-białe fotografie, które stanowią punkt wyjścia dla całej instalacji.
Und an den Stirnwänden sind die vier Schwarz-Weiß-Fotografien gezeigt, die quasi den Ausgangspunkt für das Werk ergeben haben oder die der Ausgangspunkt waren.
Mhm. Und der Ausgangspunkt für die Faksimile sind die Gemälde, die zweitausendvierzehn entstanden sind.
Punktem wyjścia dla prezentowanych kopii są obrazy, które powstały w dwa tysiące czternastym roku.
Ja. Ja?
Das war eine Idee, die war relativ früh da bei meinem Mann, dass er Kopien, also quasi die Bilder Doppelungen haben wollte.
Tak, to był pierwotny pomysł mojego męża, który chciał mieć kopie, duplikaty.
Und das, die sind auch bereits am Anfang war das auch wie eine Denkfigur, dass die Originalbilder den Kopien gegenüber gezeigt wurden.
Na początku była to koncepcja, która zakładała, aby pokazywać oryginalne obrazy obok kopii.
In Dresden, weil ich weiß nicht mehr genau, wann das war.
W Dreźnie, ale nie pamiętam dokładnie kiedy. To było dla niego ważne, żeby to były niezależne dzieła.
Und ihm war das wichtig, dass die eigenständige, dass das eigenständige Werke sind.
Od początku?
Von Anfang an, ja?
Von Anfang an.
Od początku, co było dla niego również ważne, i to jest kluczowe, że te dzieła, w przeciwieństwie do innych, które się reprodukuje, aby je sprzedać, nigdy nie będą wystawione na sprzedaż.
Und was auch wichtig war für ihn, es war niemals gedacht, und das ist ein entscheidender Punkt, dass die, die andere Werke, die man reproduziert, um, um die Nachfrage oder zu verkaufen sind, keine Bilder des zum Verkauf bestimmt.
Wszystkie są przeznaczone do prezentacji w instytucjach publicznych.
Die sind alle dafür bestimmt, in örtlichen, öffentlichen Einrichtungen zu hängen.
Dlaczego?
Mit dem Ernst des Themas zu tun und der Wichtigkeit, die das für ihn hat.
Ma to związek z powagą i znaczeniem tego tematu dla niego.
Und wenn wir kurz über die Gemälde sprechen äh, können, äh, weil diese entstanden in verschiedenen Phasen.
Porozmawiajmy przez chwilę o obrazach. Powstały w kilku etapach.
Können Sie ein bisschen mehr über, über, mehr über den Entstehungsprozess von den Gemälden
Czy mogłaby Pani opowiedzieć trochę więcej o procesie ich powstawania?
Ähm, ja, da gab es am Anfang diese vier großen Leinwände, zwei
sagen?
Tak, na początku były to duże płótna, dwa i sześć dziesiątych metra na dwa metry, z pierwotnym pomysłem przeniesienia zdjęć bezpośrednio na nie, jak to robił wcześniej ze swoimi obrazami fotorealistycznymi i prawdopodobnie rozmycia ich.
Meter sechzig, wie Sie sagen, mal zwei Meter. Und ursprünglich war, äh, gab es bei ihm die Idee, die Fotos, wie er das ganz früher mit seinen äh, Fotobildern gemacht hat, äh, direkt zu übertragen und wahrscheinlich zu verwischen.
Czasem zastanawiałam się, czy nie jest to z góry skazane na porażkę, bo intencją było stworzenie monumentalnego efektu.
Ich habe mich manchmal dann gefragt, ob das nicht wie ins Scheitern, also in eine Art Scheitern hinein angefangen war, weil da war ja so eine Monumentalität beabsichtigt, wenn die Fotos, die im Original nicht besonders groß sind,
Oryginalne zdjęcia nie są wystarczająco duże, aby powiększyć je do takiego rozmiaru. Być może była w tym też nadzieja, że to może się udać, dlatego namalował je wszystkie rozmazane w czerni i bieli.
äh, so in diese Größe zu übertragen. Es war vielleicht auch die Hoffnung, es hätte ja vielleicht funktionieren können.
W trakcie pracy zdał sobie jednak sprawę, że to nie zadziała jako obraz i trudno będzie to wyjaśnić.
Und er hat tatsächlich alle tatsächlich gemalt und schwarz-weiß verwischt und er hat gemerkt, aber es funktioniert nicht als Bild, es geht nicht.
Następnie zaczął zdrapywać, używać innych kolorów i je rozcierać.
Es ist schwer zu erklären.
Proces trwał długo, w co często się nie wierzy.
Und dann fing er an abzukratzen, andere Farben zu nehmen, zu, zu überrakeln. Und es war langwierig, was oft nicht geglaubt wird, weil das manchmal dann so eine, ja,
Jak długo przebiegał ten proces?
Und wie lange hat diesen Prozess gedauert?
ich kann es hier im
Ungefähr?
Nie pamiętam dokładnie, jak
Detail nicht mehr sagen.
Okay,
Es
długo trwał ten proces,
okay.
ging aber über mehrere Wochen.
ale z pewnością kilka tygodni.
Und wann hat Gerhard Richter für das erste Mal die Fotos äh, von äh, Mitgliedern des Sonderkommando von neunzehnhundertfünfundvierzig gesehen?
Kiedy Gerhard Richter po raz pierwszy zobaczył zdjęcia członków Sonderkommando wykonane w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku?
Ähm, das ist auch was, was ich nicht genau weiß.
Nie wiem dokładnie, ale wydaje mi się, że znał te zdjęcia od dawna i mu one towarzyszyły.
Ich glaube, dass die Bilder oder die Fotos ihm wahrscheinlich schon sehr lange bekannt waren.
Tak naprawdę zwróciły jego uwagę dopiero wtedy, gdy we Frankfurter Allgemeine Zeitung ukazała się recenzja książki Didiego Hubermana Obrazy mimo wszystko.
Aber so eine richtige Aufmerksamkeit haben die bekommen, als äh, die Besprechung eines Buches von Didi Ubermann, Bilder trotz allem, in der F A Z war.
Od tego czasu, około dwa tysiące jedenastego roku, na ścianie w jego małym studiu zawsze wisiało jedno zdjęcie.
Und seit der Zeit, das kann zweitausendelf gewesen sein, hing immer ein Foto bei ihm an der Wand.
Są tam dwa pomieszczenia, małe i duże.
Im Atelier? Im Atelier, ja, in seinem kleinen Atelier.
Jedno z tych zdjęć wisiało przy biurku.
Zwei Räume, ein kleines und ein großes Atelier. Mhm. Und da, wo sein Schreibtisch ist, hing auch immer neben anderen Dingen eins dieser Fotos.
Mhm. Und der Ausgangspunkt für die Bilder waren die Fotografien, aber doch im Endeffekt sehen wir abstrakte Bilder.
Punktem wyjścia dla obrazów były fotografie. Z kolei jako efekt końcowy widzimy abstrakcyjne obrazy.
Können Sie diese Brücke zwischen figurativ und abstrakt äh, für das Bild erklären?
Mogłaby Pani wyjaśnić nam ten pomost pomiędzy figuracją a abstrakcją?
Wie war der Gedankenprozess?
Jak przebiegał proces myślowy artysty?
Ich glaube, ich kann es nicht besser erklären, als wie ich es bereits gesagt habe, dass er ein figuratives Bild versucht hat, was aber nicht seinen Kriterien und Ansprüchen genügt hat, wie er sich das vorgestellt hat, wie die Wirk- Bildwirkung sein sollte.
Nie sądzę, abym mogła to lepiej wyjaśnić niż to, co już powiedziałam. Próbował stworzyć obraz figuratywny, który nie spełnił jednak jego kryteriów i wymagań dotyczących efektu, jakiego oczekiwał. To było dla niego rozwiązanie tej sytuacji.
Und da war das der Ausweg.
Jako artysta zawsze szukasz wyjścia, gdy coś nie działa.
Als Künstler sucht man immer Auswege, wenn irgendwas nicht funktioniert.
Stimmt, stimmt.
Ja.
Zgadza się, interesuje mnie sam wybór wielkości.
Und äh, diese Größe, das, das interessiert mich.
Jest jakiś powód, dlaczego obrazy i ich faksymile mają taki monumentalny wymiar?
Es hat einen Grund, warum äh, die Bilder, die Gemälde und auch die Faksimile so groß sind. zwei Komma sechs mal zwei Meter.
Vielleicht hat er unbewusst schon geahnt, dass es nur in der Abstraktion möglich sein wird, das annähernd umzusetzen, was ihm vielleicht vorschwebte.
Być może już wtedy podświadomie wyczuwał, że to, co miał na myśli, będzie możliwe do zrealizowania tylko za pomocą abstrakcji. Pewnie dlatego wybrał taki rozmiar.
Deswegen hat er wahrscheinlich diese Größe gewählt.
Zapytałam go o to kiedyś, bo pomyślałam, że gdyby pozostał przy zdjęciach, byłoby trochę łatwiej, a obrazy byłyby mniejsze.
Weil ich habe auch ihn mal gefragt und gedacht, hey, mit den Fotos wäre doch viel einfacher gewesen. Erstmal ein bisschen kleiner.
Ale nie, nie, nie.
Oryginalne fotografie są bardzo małe, prawda?
Weil, weil die originalen Fotos sind sehr klein,
Ja.
W przeciwieństwie do nich same prace są bardzo duże.
ja? Und im Kontrast dazu sind die Werke sehr groß.
Ja, ja, ja.
Und äh, wenn wir ein bisschen mehr über den Status von, von Kunstwerken äh, sprechen, weil die originalen Gemälde befinden sich in der Stiftung des Künstlers.
Chciałabym zapytać o status samych prac. Oryginalne obrazy znajdują się w posiadaniu Fundacji Gerharda Richtera.
Tak, tak.
Ja, ja.
Und dann äh, gibt es diese extra Edition von vier. Ja, oder die Originalen
Hier.
Oprócz nich istnieje dodatkowa edycja czterech.
sind auch in der Edition. Wie ist das eigentlich?
Czy oryginały są też częścią tej edycji?
Ähm, die Bilder die gaben eigentlich auch den Ausgangspunkt, die Stiftung zu gründen, weil er gedacht hat, als, als sie fertig waren, dachte er, das würde er nie, dass die in den Markt kommen oder ein Museum kauft oder irgendwas.
Obrazy były również przyczynkiem do założenia fundacji, ponieważ kiedy zostały ukończone, mąż stwierdził, że nie powinny nigdy trafić na rynek, ani też zostać zakupione przez jakiekolwiek muzeum.
Und in die Stiftung hat er dann auch noch mehr Bilder und Zeichnungen gegeben. Und wie ich schon sagte, ist es wichtig, dass für ihn das alles, was mit Birkenau-Bildern zu tun hat, nicht kapitalisiert wird, nicht verkauft wird, nicht, sondern einfach immer
Kolejno przekazywał fundacji więcej obrazów i rysunków. Jak powiedziałam, ważne jest dla niego, aby wszystko, co ma związek z obrazami z cyklu Birkenau, nie miało komercyjnego charakteru, nie było na sprzedaż, tylko zawsze dostępne dla publiczności.
in der Öffentlich-, also der Öffentlichkeit zur Verfügung steht.
Dlatego te faksymile są tak ważne, ponieważ można je również zobaczyć w wielu muzeach, w tym w Reichstagu, Lenbachhaus w Dreźnie, a teraz tutaj w Oświęcimiu.
Und deswegen sind auch diese Fotoversion, Fotoversionen so wichtig, weil die ja auch an, in verschiedenen Museen zu sehen sind, unter anderem im Reichstag ist eine.
Jedna edycja wciąż znajduje się w fundacji.
Und ich im Lenbachhaus in Dresden und eben jetzt hier in Oświęcim.
Und die vierte?
In Oświęcim und eine ist noch in der Stiftung.
In, in Lenbachhaus? Ah, und in der Stiftung.
Ja, ja, ja.
Und äh, eigentlich, welche anderen Bilder dann äh, befinden sich in der Stiftung?
Jakie inne prace posiada Fundacja Artysty? Jakie ma ona zadanie?
Was ist die Aufgabe der Stiftung?
Ähm, welche, also die anderen Bilder, da gibt es auch ein Buch, da kann man das alles nachschauen.
Aha.
Und die, es gibt eine, sagen wir mal, gut zwei Drittel sind derzeit in Berlin oder gibt es eine langfristige Kooperation mit dem, mit der neuen Nationalgalerie in Berlin.
Jeśli chodzi o inne obrazy, istnieje książka, w której można wszystko sprawdzić. Około dwóch trzecich obrazów znajduje się obecnie w Berlinie, ponieważ istnieje długoterminowa współpraca z Neue Nationalgalerie.
Und die andere, ein anderes Drittel ist in Dresden und dann gibt es noch verschiedene andere Museen, die davon profitieren.
Jedna trzecia jest w Dreźnie i kilku innych muzeach. Do zadań fundacji należy prezentacja obrazów Gerharda Richtera w muzeach i tym samym wypełnienie luk w kolekcjach pracami, których muzeum nie udało się pozyskać lub nie były w stanie ich zakupić.
Und die Aufgabe der Stiftung ist, dass Bilder von Gerhard Richter in Museen hängen können und Lücken in Sammlungen schließen, wo sie Museen vielleicht versäumt haben oder nicht, nicht mehr Bilder kaufen können.
Obrazy te zostały przekazane, ale fundacja jest także narzędziem do utrzymywania współpracy z muzeami, po to, aby prace były pokazywane, a nie zniknęły gdzieś w magazynie.
Also die Stiftung ist quasi, also die Bilder sind weggegeben, aber die Stiftung ist quasi nur noch so eine Art Instrument, um, ja, um die Kooperation mit den Museen lebendig zu halten.
Wszystkie obrazy, które posiada fundacja, nie są na sprzedaż, są na stałe przeznaczone dla publiczności.
Also dass Bilder nicht im Depot verschwinden oder dass sie sichtbar bleiben. Aber sie können alle Bilder, die in der Stiftung sind, können nicht mehr äh, verkauft werden zum Beispiel. Also sind quasi dauerhaft für die Öffentlichkeit mhm. bestimmt.
Und es befinden sich in der Stiftung die originale Bilder und die Faksimile, ja?
Fundacja posiada zarówno oryginalne prace, jak i faksymile, prawda?
Also beide, ja.
Tak.
Und die Birkenau-Serie ist eigentlich nicht das einzige Werk, in dem sich der Künstler mit dem Holocaust auseinandersetzt.
Cykl Birkenau to nie jedyna grupa prac, w której artysta odnosi się do Holokaustu. Jak pani uważa, skąd wzięło się zainteresowanie artysty tym tematem? Czy ma to źródło w jego prywatnej historii?
Und woher kommt Ihrer Meinung nach das Interesse des Künstlers aus diesem Thema? Das kommt aus seiner Privatgeschichte?
Ich denke, es kommt aus seiner Privatgeschichte, mhm. aus, aus seiner Kindheit.
Myślę, że ma to źródło w jego osobistej historii, dzieciństwie.
Er hat ja oft über die, äh, über das äh, Schicksal seiner Tante gesprochen, die eben dem Euthanasieprogramm der Nazis zum Opfer gefallen ist.
Często opowiadał o losie swojej ciotki, która padła ofiarą nazistowskiego programu eutanazji. Myślę, że każdą wrażliwą osobę i jednocześnie Niemca automatycznie zajmuje ten temat.
Und ich glaube, als sensibler deutscher Mensch ist man automatisch immer mit dieser Geschichte beschäftigt.
To chyba nieuchronne, zwłaszcza dla niego, ponieważ doświadczył funkcjonowania w różnych ustrojach.
So. Das ist so wie ein Muss mhm. vielleicht, ja. Und gerade für ihn nochmal besonders, weil er ja auch diese verschiedenen Systeme erlebt hat, quasi, als er geboren wurde, gab es noch die Weimarer Republik, dann kam das Dritte Reich, dann gab es so Zwischendeutschland, dann die D D R, Westdeutschland und jetzt das wiedervereinigte Deutschland.
Kiedy się urodził, istniała jeszcze Republika Weimarska, potem przyszła Trzecia Rzesza, następnie Niemcy przejściowe, potem N R D i Niemcy Zachodnie, a teraz Zjednoczone Niemcy.
Das ist schon ganz schön viel Geschichte.
To całkiem sporo historii.
Und es gibt nicht nur abstrakte Bilder zu diesem Thema in der Birkenau-Serie, aber auch figurative Bilder.
Istnieją nie tylko abstrakcyjne prace, które odnoszą się do tego tematu, ale również te figuratywne, prawda?
Figurative Bilder, besonders in seiner Zeit in den sechzigern auch gemacht, in den fünfzigern bis sechzigern, sechzigern natürlich, die äh, Fotobilder gemacht hat.
Figuratywne obrazy, zwłaszcza z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, kiedy tworzył obrazy bazujące na fotografiach.
Und äh, was denken Sie, was bedeutet es für Ihren Mann, dass seine Bilder in einer Holocaust-Bildungseinrichtung in der Nähe des ehemaligen Lagers, also das ist äh, circa vier Kilometer von dem Lager äh, jetzt, dass sie ausgestellt wurden?
Co dla pani męża oznacza to, że jego obrazy znajdują się w instytucji edukującej o Holokauście, znajdującej się w pobliżu byłego obozu, około czterech kilometrów od niego?
Ich glaube, dass es ihm sehr, sehr wichtig ist, dass es wie ein, man prüft die Bilder, sie kommen an ihren, an den Ursprung, was überhaupt diese Bilder verursacht hat, zurück.
Wierzę, że to dla niego niezwykle ważne. To jest testowanie obrazów, które wracają do swojego źródła, przyczyny. Dochodzi do tego coś bardzo istotnego, że coś jest utrzymywane przy życiu, a mianowicie ciągła pamięć.
Wo, wo hier soll ja auch was, was ist ja ganz wichtig, dass was am Leben erhalten wird, diese permanente Erinnerung.
To temat, z którym każde pokolenie musi się ponownie zmierzyć. Dlatego za bardzo istotne uważam, że odcisnął tu takie piętno.
Und das ist ja was, wo jede Generation sich wieder mit auseinandersetzen muss. Und ich glaube, das war, deswegen ist es sehr bedeutend, dass er da so, ein, so eine Markierung gesetzt hat.
Und dass es auch äh, von den ehemaligen Häftlingen so äh, entschieden worden, ja, dass sie
To, że byli więźniowie zdecydowali o tym, że prace mają się tu znaleźć.
Ja, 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 ja.
hier kommen.
Tak, tak, otrzymaliśmy wiele pozytywnych opinii i wsparcia.
Da gab es sehr viel positive Resonanz und Unterstützung. Um nochmal auf Ihre Frage zurückzukommen, möchte ich mit dem Grußwort, was mein Mann für den heutigen Tag äh, geschrieben hat, schließen.
Wracając do pytania, chciałabym zakończyć podziękowaniem, które mój mąż napisał na dzisiejszą uroczystość.
Also in seinem Namen.
Jestem wdzięczny, że mogłem wnieść tu swój wkład, który łagodzi ból z powodu niepojętnego okrucieństwa naszej zbrodni, a jednocześnie utrzymuje jej znaczenie przy życiu i boli mnie, że nie mogę być tu dziś osobiście.
Ja, ich bin dankbar, hier einen Beitrag geleistet zu haben, der den Schmerz über die unfassbare Grausamkeit unseres Verbrechens lindert und gleichzeitig seine Aktualität lebendig hält. Und es schmerzt mich, dass ich heute nicht hier sein kann.
Dziękuję za rozmowę.
Vielen Dank für das Gespräch.
Urodził się pan w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Jaką rolę odgrywa dla pana własna biografia lub historia rodzinna?
Moja ciotka w czasach narodowego socjalizmu przebywała w zakładzie zamkniętym w Gross-Schweidnitz. Matka mojej ciotki i jej siostra czasami płakały i krzyczały, kiedy wracały z wizyt w zakładzie. Widziały panujące tam nieszczęście. Jako dziecko mimowolnie dowiedziałem się wszystkiego, mimo iż tego nie chciałem.
Gdy pańska ciotka Marianne Schönfelder w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku została zamordowana, czy powiedziano panu o tym?
Tak. Powiedziano mi, że ją tam zagłodzili, nagą, dając jej w dodatku lekarstwa. Ale śmierć głodowa była bardziej przerażająca.
Trzecia pańska konfrontacja z Holokaustem nastąpiła w dwa tysiące ósmym roku.
Wywołała ją ilustracja we Frankfurter Allgemeine Zeitung z jedenastego lutego dwa tysiące ósmego roku z recenzją książki Obrazy mimo wszystko Georgesa Didi Ibermana. Zdjęcie przedstawia palenie zwłok, a więźniowie, którzy to czynią, wyglądają jak ogrodnicy spalający śmieci. Stanowiło to szokujący kontrast w stosunku do tego, co działo się w rzeczywistości.
Czy ma dla pana znaczenie, że te cztery zdjęcia zostały zrobione przez samych więźniów? To właśnie czyni je wyjątkowymi. Zdjęcia zostały wykonane potajemnie latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z narażeniem życia i następnie przemycone z obozu. Fotograf i jego pomocnicy zostali zamordowani w Birkenau.
Tak, absolutnie, ponieważ przekazują zupełnie inną atmosferę i przesłanie niż zdjęcia, które znamy. Kiedy kupiłem tę książkę, zobaczyłem, że zdjęcia są cztery. I w tym momencie przyszedł mi do głowy pomysł, żeby je jednak namalować, mimo wątpliwości, czy to się uda, czy da się stworzyć w cudzysłowie obrazy przez ich skopiowanie. Jesienią dwa tysiące czternastego roku zacząłem przenosić te cztery zdjęcia na płótna i szybko zdałem sobie sprawę, że jest to niemożliwe. Więc zacząłem je zdrapywać i zamalowywać ponownie, aż do chwili, gdy powstały cztery obrazy abstrakcyjne. Ten proces nie jest niczym niezwykłym, czyli zaczynanie od figuratywności, a kończenie na abstrakcji.
Dlaczego nie można namalować fotografii?
Istnieją po prostu fotografie, które przez skopiowanie mógłbym zamienić tylko w złe obrazy. A te cztery zdjęcia są tak dobre, że mogę je pozostawić takimi, jakie są. Można je opisać lub zadedykować im muzykę, albo w najlepszym wypadku zadedykować im abstrakcyjny obraz.
Jeszcze jedno pytanie dotyczące wyjątkowego charakteru tych zdjęć. Te cztery fotografie są jak wiadomość zamknięta w butelce i wysłana do świata. Chcą dać świadectwo. W jakim stopniu jest to dla Pana ważne? A może bardziej interesuje Pana forma?
Jedno przechodzi tu w drugie, ponieważ świadectwo umieszczone w butelce samo w sobie jest już formą, a my nadajemy jej inne formy, aby przekazać treść. Nie ma innego sposobu. A w tym przypadku ilustracje w książce są najskuteczniejszą formą, na którą moje obrazy mogą przynajmniej wskazywać.
Każdy, kto nie zna tytułu pańskiego cyklu Birkenau, mógłby pomylić pańskie obrazy z innymi dziełami abstrakcyjnymi, które namalował pan wcześniej.
Zgadza się. Bez tytułu nie rozpoznalibyśmy Birkenau, dlatego nadałem im taki tytuł. Namalowałem kilka abstrakcyjnych obrazów, które emanują podobnie surowym, ponurym lub melancholijnym nastrojem, które można oglądać nawet bez tytułu.
W cyklu Birkenau dominują szarości, czerń i biel, podobnie jak na fotografiach. Użycie kolorów czerwonego i zielonego zostało przez interpretatorów odczytane symbolicznie, jako odniesienie do przemocy lub nadziei.
Pragnienie widza, aby coś zobaczyć i zinterpretować, jest zawsze obecne. Ale nigdy świadomie nie użyłem koloru mającego znaczenie symboliczne. To działa inaczej, bez zastanowienia.
Jaki jest związek między wiedzą a widzeniem? Bez tytułu niemożliwe byłoby odwołanie się do tego.
Proces jest podobny do tego, jakbym pisał sonatę, jak Mozart piszący rekwiem na specjalną okazję. Jeśli nad utworem nie widnieje słowo rekwiem, nie da się do niego nawiązać. To wpływa na sposób, w jaki coś widzimy lub czegoś słuchamy.
Ale rekwiem to mniej obciążone słowo niż Birkenau. Ktokolwiek usłyszy ten tytuł, nie może i nie powinien już postrzegać tych abstrakcyjnych obrazów oddzielnie.
Taka też jest intencja. A na wystawie pokazano również cztery zdjęcia więźniów. Nie jako dzieło sztuki, ale jako dokument i memento. Bo zasadniczo kieruje, kieruje nami chęć zrobienia czegoś i obrony przed nieszczęściem, przed naszym okrucieństwem i złem. Jesteśmy nie tylko źli.
Dokonał pan porównania z muzyką. Czy sprzeciwiłby się pan, gdyby pańskie obrazy zostały nazwane pomnikami?
Nie, wcale nie.
Więc są to artystycznie słabe, ale są to robione przez samych więźniów. I te cztery ikoniczne zdjęcia, jakie zachowały, klisze z nich zostały dzięki wielkiej odwadze Polki cywilnej, która pracowała w, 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 w Oświęcimiu, Heleny Datoń, wywiezione poza obóz, przeszmuglowane, tak się dotarły na zewnątrz, tak zostały przeszmuglowane do wolnego świata i to są te cztery słynne, ikoniczne zdjęcia robione przez samych więźniów z krematorium, z okolic krematorium, z drogi do gazu. W roku dwa tysiące ósmym Frankfurter Allgemeine opublikowała te zdjęcia, wtedy zobaczył je Gerhard Richter. I Gerhard Richter cały czas mówi nam, te zdjęcia go inspirowały do tego, żeby powiedzieć, jak on to widzi, jak to w nim się działo, jak to z niego wyszło. Richter właśnie do mnie przemawia, ponieważ to, co on widział i on pokazuje, to są zdjęcia ikoniczne, to są zdjęcia autentyczne. One tak wchodzą w moją wyobraźnię, w moją duszę, że potem daje to, co daje. Niektórzy dają temu etykietkę malarstwa abstrakcyjne, niesłusznie, ponieważ jeżeli przynajmniej na mnie robi to wrażenie ogromne, ponieważ ono pobudza moją wyobraźnię, ja widzę dużo więcej potem, przeżywam dużo więcej. Myślę, że i każdy z, z, z was, kiedy wejdzie, poczuje dużo więcej. I powiem więcej. Jest w zamyśle Gerharda Richtera coś, nie wiem, chyba później będzie jego własna opowieść, nie wiem, czy on się to będzie przylegało do tego, jak ja czuję, ale są tam, kiedy zobaczycie w pawilonie zaprojektowanym przez niego i przez panią Sabinę, Macie najpierw wszędzie, on nie ukrywa tego, te zdjęcia, potem jego obrazy, a przy tym są lustra. I w tym lustrze ja widzę siebie. Ty zobaczysz siebie, ty zobaczysz siebie. Czyli, że to nie jest tylko historia, ponieważ my żyjemy, my jesteśmy przy tym, my się konfrontujemy z tym. Gdzie ty jesteś, kiedy to widzisz? Czy jak ty byś się czuł wtedy? Co ty byś wtedy zrobił? Co zrobisz dzisiaj, kiedy coś takiego zdarza się na świecie? I w tym widzę tę wielką siłę Gerharda Richtera.